Zapewne każdy, kto we wczesnych latach 2000 miał u siebie telefon stacjonarny, kojarzy takiego operatora jak Telekomunikacja Polska, która później została przejęta przez do dzisiaj działający Orange, który z kolei wchłonął również operatora sieci komórkowej Idea. Oprócz tak zwanej Tepsy był również drugi operator, czyli Tele2 i bardzo często z powodu problemów technicznych trzeba było sobie uciąć miłą pogawędkę z konsultantami tej sieci.
Pan mnie może w dupę pocałować, proszę pana. Pod warunkiem, że se pan mordę wymyje.
Proszę pana, na pieszczotę to trzeba sobie zasłużyć.
Rozmowy były oczywiście nagrywane przez m.in. taki rejestrator, który trafił tym razem w moje ręce, wyprodukowany przez polską firmę TRX model o oznaczeniu KSRC 332. Prawie 20-letni sprzęt wyprodukowany w 2004 roku. Na panelu tylnym znajdują się 24 porty do podłączania sygnału nagrywanych telefonów, tak natomiast wyglądają tylko niektóre metody podłączenia całej linii do rejestratora. Na samym dole znajduje się główne wejście na tak zwane stanowisko odsłuchowe, czyli po prostu komputer stacjonarny zarządzający urządzeniem, obok natomiast dwa porty COM. Zobaczmy, co znajduje się w środku takiego rejestratora. Aby zdjąć górną pokrywę, muszę odkręcić dwie z nóżek znajdujące się w tylnej części rejestratora. Po zdjęciu pokrywy mam już swobodny dostęp do wszystkich podzespołów tej wielkiej konstrukcji. Choć rejestrator wyprodukowany w 2004 roku w środku czuć powiew lat 90., mamy tu starą płytę z zasilaniem AT, procesor prawdopodobnie na sokecie 370 lub starszym, jedna kość pamięci SDRAM oraz jakiś moduł podpięty pod złącze ATA. Jest to tak zwany disk on module. Jak podaje Wikipedia, jest to pamięć flash, która widziana jest przez BIOS jako zwykły dysk twardy. Można by powiedzieć taki mini dysk o pojemności 32 MB. Obok płyty znajduje się wyjmowana kieszeń na dysk twardy. W bardziej wypasionych modelach znajdują się nawet po dwie takie kieszenie. Kieszeń w środku pusta bez dysku twardego. Dobrze, że chociaż odblokowana, ponieważ nie posiadam do niej kluczyka.
Zasilacz typu AT o mocy 300 W oraz 6 sztuk kart z gniazdami RJ podłączone ze sobą na taśmie. Na panelu przednim przykręcone dwie płytki, jedna z wyświetlaczem, druga z przyciskami sterującymi. Na środku większy głośniczek, ale chyba nie biosu. Ok, skoro wiemy, że niczego poza dyskiem nie brakuje, zobaczmy, czy sprzęt w ogóle odpali. Po podłączeniu wtyczki rejestrator ruszył i zapaliły się wszystkie diody na panelu tylnym. Wentylatorek procesora również się obraca. Na wyświetlaczu nic się nie dzieje poza wyświetleniem informacji kontaktowych do producenta. Próby przyciskania przycisków sterowania również nie dają żadnego efektu. Według manuala powinny wyświetlać się komunikaty inicjalizowania ustawień. Jednak tutaj mamy ciągle ten sam tekst i nic się nie dzieje. Zobaczmy zatem, czy jakikolwiek efekt da próba podłączenia rejestratora z komputerem. Do obsługi i administrowania rejestratorem służy program Konsola 2 pobrany ze strony producenta, jednak próby wyszukania rejestratora w sieci również skończyły się niepowodzeniem. Nie pozostaje nic innego jak wyjęcie płyty i sprawdzenie, czy nie ma jakichś problemów z procesorem lub pamięcią. Przy okazji tradycyjnie wyczyszczę trochę w środku. Mamy tu bardzo ciekawą kostkę pamięci flash, jest bardziej poręczna niż karty CF z przejściówkami, jednak zawiera jedynie 32 MB. Za chwilkę dowiemy się również, co to za karty znajdują się w slotach PCI. Jak widać, jedna do drugiej jest przykręcona za pomocą śrubki jednego dystansu dla większej stabilności podłączenia ze slotem. Pierwsza z kart to zwykła sieciówka. Jedyny egzemplarz z opisem udało mi się znaleźć jedynie na rosyjskojęzycznym portalu sprzedażowym. Zobaczmy, czy uda się uwolnić drugą z kart. Jest ona złączona jedną taśmą z kartami gniazd RJ, natomiast pozostałymi dwiema z wyświetlaczem oraz panelem sterowania. Są tu również dodatkowe kabelki podłączone do dużego głośniczka i płyty głównej. Ostatni pojedynczy podłączony jest pod jeden z pinów resetu płyty.
Ta karta jest już opatrzona logiem producenta. Na płytce znajduje się układ programowalny FPGA Spartan. Aby uwolnić płytę, pozostało jeszcze tylko odpiąć pozostałe taśmy od karty PCI oraz portów COM. No i już powoli mogę się zabierać za odkręcanie płyty głównej. Jak zawsze po wyjęciu czas na inspekcję wizualną. 128 MB znajduje się w slocie RAM, pamięć prosto ze słonecznej Kalifornii. Model płyty to PCI 4M300A10. Niestety nie udało mi się znaleźć manuala do tego modelu, jedynie pojedyncze ogłoszenia znowu na rosyjskojęzycznych stronach lub wyskakiwały jakieś dziwne strony z informacją, że wygrałem talon.
Brawo, wygrałeś talon na kulę i balon.
Płyta zaopatrzona jest jedynie w sloty PCI. Z boku znajduje się stare złącze DIN na klawiaturę. Zasilacz również będzie wymagał przeczyszczenia. W odróżnieniu od standardowych zasilaczy AT nie posiada on włącznika. Zobaczmy, co znajduje się na tych płytkach z gniazdami RJ. Na każdej z nich aż 8 małych transformatorków. Jest tu również kolejny Spartan o innym oznaczeniu. Mam już wszystko, co potrzeba do przetestowania płyty, a co najważniejsze kartę graficzną na PCI, którą za chwilę umieszczę w slocie. Jeszcze tylko rzut okiem, czy wszystko prawidłowo podłączone i można odpalać zestaw. Po podłączeniu zasilania na ekranie pokazał się obraz i wyświetlił się post. I już wiemy, że pod chłodzeniem jest baleronik o taktowaniu 950 MHz. Po wejściu w BIOS pokazuje się czarno-biały ekran. Nie wiem, czy taki ma być kolor, czy może karta coś nie łączy. Czyli już wiadomo, że płytka jest sprawna. Zobaczmy zatem, jak to będzie działało z podpiętym mini dyskiem i czy w ogóle coś się na nim znajduje.
Po załadowaniu systemu trzeba podać login i hasło, którego niestety nie znam. Spróbuję zatem wprowadzić domyślne hasło podane w manualu. Nie ma w nim niestety wzmianki o domyślnym loginie. Niestety to nie jest to. A więc pozostaje spróbować wpisać najpopularniejszy zestaw do logowania się w naszym pięknym kraju. No i niestety też niepowodzenie. Jedynym ratunkiem będzie chyba wgranie nowego softa na ten dysk, którego posiadaczem jest pewnie jedynie firma produkująca te rejestratory. Ewentualnie będą to pliki znajdujące się do pobrania na ich stronie. Jak na razie zwróciłem się z zapytaniem mailowym do nich i czekam na odpowiedź. A tymczasem w następnym odcinku spróbuję podpiąć pod sprzęt zwykły dysk i zainstalować Windowsa 95. Zobaczymy, czy sprzęta uda się przerobić na zwykły komputer. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się, cześć!